Dzień dobry, dzisiaj jest czternastego lipca. Witam ponownie u pana doktora Pawła Krawca w Karczmiskach. Jesteśmy pod tunelami w kwaterze maliny powtarzającej. Cytując koleżankę z zeszłego komunikatu, poloneza czas zacząć. Od naszej ostatniej wizyty w Karczmiskach trzy tygodnie temu wydarzyło się tutaj naprawdę sporo. Kilkukrotnie wystąpiły gradobicia, z czego jedno było niestety na tyle intensywne, że większość, a praktycznie wszystkie kwatery te polowe pod chmurką doznały poważnych szkód, a rośliny są w złej kondycji. Dodatkowo okresy upalnej i słonecznej pogody przeplatane były intensywnymi opadami deszczu. Więcej na ten temat opowiem za kilka tygodni w kontekście kwater borówki amerykańskiej, które są pod naszą opieką i które w tym momencie regenerujemy w ramach projektu Akcja Regeneracja. Na szczęście uprawy tunelowe mają wiele zalet. Z jednej strony pozwalają na stworzenie korzystnego mikroklimatu, pozwalają w pewnym stopniu kontrolować warunki panujące pod tunelem, a jednocześnie chronią uprawę przed niekorzystnymi, a czasami niestety wręcz niszczycielskimi warunkami atmosferycznymi. Polonez, malina odmiany Polonez, przy której stoimy, nie ucierpiała w żadnym stopniu, dzięki czemu nadal możemy obserwować jej wzrost i rozwój, napędzany naszym programem fertygacyjnym opartym o gamę K S C. Rośliny przez te trzy tygodnie, jak widać, dały bardzo ładne przyrosty wegetatywne, kwitnienie szło pełną parą, pojawiają się już pierwsze zawiązki, do tego malina owocuje na zeszłorocznych pędach. W tym miejscu chciałbym powiedzieć Państwu o kilku produktach z naszego portfolio, które idealnie wpasują się w tę fazę rozwojową roślin. Wciąż macie Państwo czas, żeby zastosować Maxifruta, o którym więcej wspominaliśmy w poprzednim komunikacie. Tak jak sugerowałem, staje się on powoli must have na polskich plantacjach i w polskich sadach. Sercem Maxifruta jest kompleks N M X, w skład którego wchodzą prekursory fitohormonów, dzięki którym w sposób naturalny regulujemy gospodarkę fitohormonalną u roślin. Mówiąc wprost i w skrócie, wpływamy na procesy prowadzące do uzyskania obfitego plonu owoców deserowych o wysokiej jakości. Wpływamy na intensyfikację podziałów komórkowych oraz wzrost komórek budujących owoce. Od początku do końca kwitnienia naprawdę warto zastosować Maxifruta dwu-, trzykrotnie w dawce dwa litry na hektar.
Jeśli wasze maliny, podobnie jak rosnący tutaj polonez, dają bardzo silne przyrosty wegetatywne, do tego kwitną, zawiązują owoce, a dodatkowo owocują na zeszłorocznych pędach, na liściach mogą pojawić się niedobory magnezu. W takim wypadku należy zastosować Fertilider Magnum w dawce od czterech do pięciu litrów na hektar. Bazą nawozów z gamy Fertilider jest kompleks C-Active, opatentowany kompleks C-Active. Jest on produkowany na bazie ekstraktów z alg morskich. Dzięki temu kompleksowi magnez zostanie dużo szybciej wchłonięty, dużo szybciej zaabsorbowany. Efekt będzie wręcz natychmiastowy. Już następnego dnia liście odzyskają żywozielony kolor. My przywrócimy proces fotosyntezy na optymalny poziom, zyska na tym cała roślina. Dodatkowo kompleks C-Active ma bardzo silne działanie antystresowe. Do tego, jak już wspomniałem, wpływa na szybsze wchłanianie i przyswajanie składników pokarmowych, a także, co bardzo ważne, usprawnia aktywny transport w wiązkach przewodzących roślin. A także, co bardzo ważne, usprawnia aktywny transport w wiązkach przewodzących roślin. Jest to szczególnie istotne w kontekście fali upałów, która nęka większą część kraju. W takich warunkach pogodowych wiązki przewodzące zaciskają się, co utrudnia prawidłowe odżywienie i wykarmienie owoców, zawiązków, co jest szczególnie istotne w kontekście budowania plonu deserowego, owoców o bardzo wysokiej jakości i jędrności. A jak wiemy, im lepsza jakość owoców, tym potencjalnie lepsza jakość sprzedaży. Dodatkowo, jeśli chcemy wspomóc maliny w tym bardzo intensywnym okresie, jak już wspomniałem, one jednocześnie kwitną, zawiązują owoce, owocują na zeszłorocznych pędach, do tego bardzo intensywnie rosną wegetatywnie, warto zastosować kolejny nawóz z gamy Fertilider. Mowa tu o naszym sztandarowym Vitalu. Vital w składzie, poza wspomnianym już kompleksem C-Active, posiada całą gamę makro i mikroelementów. Jest swoistą bombą witalności dla roślin. Tak jak już wspominałem, silne działanie antystresowe, lepsze wchłanianie i przyswajanie składników pokarmowych, a także usprawnienie przewodzenia w wiązkach przewodzących roślin. To wszystko składa się na lepsze wykorzystanie nawozów. Nie tylko tych zastosowanych w oprysku, ale także tych zastosowanych doglebowo, ponieważ przewodzenie w roślinie działa dwukierunkowo. Dzięki Vitalowi zniwelujemy, usuniemy wszelkie ewentualne niedobory widoczne na liściach, a także damy niezbędnej witalności i energii w tym intensywnym okresie.
Ostatnim nawozem, o którym chciałbym Państwu powiedzieć podczas tego komunikatu, jest nasz wapniowy Fertilider Elite. Powinniśmy go stosować już od momentu zawiązywania owoców, przez, przez czas ich wzrostu oraz dojrzewania. Dostarczenie wapnia w tym okresie jest niezbędne w kontekście budowania owoców deserowych o bardzo wysokiej jakości. Dodatkowo, jeśli nośnikiem jest nasz opatentowany kompleks C-Active, skuteczność takiego zabiegu drastycznie wzrasta. Dodatkowo ogromnym plusem jest fakt, że wszystkie nawozy wymienione w tym komunikacie z gamy Fertilider są mieszalne z preparatami grzybobójczymi, dzięki czemu po pierwsze możemy ograniczyć ilość przejazdów, a po drugie zwiększyć skuteczność zabiegów ochronnych stosowanych na plantacjach. Pamiętajcie, drodzy Państwo, macie realny wpływ na jakość wyprodukowanych przez Was owoców. Nie zmarnujcie tej szansy. Wyprodukujcie towar jak najlepszy, da Wam to przewagę na rynkach zbytu. Tymczasem dziękuję bardzo i do usłyszenia niebawem.